Swego czasu seria W W E News publikowana o siódmej zero zero była dla mnie codziennością. Jeszcze lata temu, kiedy nagrywałem wrestling na moim dawnym kanale, była to tak naprawdę główna seria tego kanału. Ostatnio po moim wystąpieniu w kanale Zero pomyślałem, że właśnie hej, kiedyś tworzyłem też filmy, które dostawaliście codziennie z rana właśnie w moim wydaniu. Zresztą przez cały lipiec tworzyłem dla was daily, które też publikowane było o siódmej zero zero i przyjęło się to naprawdę fajnie, więc doszedłem do takiego po prostu pomysłu, że chciałbym przywrócić to na kanał na stałe. Dlatego też w każdy poniedziałek, środę i piątek możecie spodziewać się filmu na kanale WrestleOne o godzinie siódmej zero zero, gdzie będziemy rozmawiali o bieżąco dziejących się rzeczach właśnie w federacji W W E i ogólnie ze świata wrestlingu, jeśli coś ciekawego też się nasunie. Jeśli chodzi o dzisiejszy materiał, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, to zajmiemy się głównie wydarzeniami z gali Saturday Night's Main Event, która no chyba nie do końca wyglądała tak, jakbyśmy tego w większości chcieli. Zapowiemy sobie także galę Monday Night Raw, która już dzisiaj o pierwszej zero zero czasu polskiego odbędzie się właśnie w nocy i także porozmawiamy o sytuacji Drew McIntyre'a, która po przegranej z Codym Rhodesem nie wygląda za ciekawie. Do dyskusji zapraszam, moi drodzy, was w komentarzach, zostawcie także polubienie. Dziękuję także użytkownikom Polski Generał Jimmy Uso, The Final Boss, Kuburs kropka p l i Main Event D J Dawid za wspieranie kanału WrestleOne na poziomie Hall of Fame, a także do sprawdzenia tej opcji zapraszam was. Z góry serdecznie dziękuję. I przejdźmy sobie może chronologicznie, jeśli chodzi o galę Saturday Night's Main Event. I na początku może powiem też tyle, że jeśli chodzi o tę galę, to ja mam tak naprawdę problem, do czego tę galę, słuchajcie, zaliczać, bo nie jest to Premium Live Event, nie jest to też tygodniówka, ale z drugiej strony Dark Match przed tą galą się odbywa, więc w zasadzie na tej samej <laughs> zasadzie jak tygodniówka. I nie wiem, gdzie tą galę tak naprawdę klasyfikować. Te gale są po prostu, mam wrażenie, dziwne. Często wyglądają, jakby były one na siłę. Czy tak możemy powiedzieć o tej ostatniej edycji gali Saturday Night's Main Event? No chyba myślę nie do końca. Aczkolwiek jakoś, no mówię, ciężko zawsze mi się do tych gali podchodzi, może też ze względu na to, jak bardzo zrazili nas oni, e, tymi jakże to często pojawiającymi się reklamami. Natomiast no, może nie o tym teraz. Przejdźmy sobie po kolei, zaczynając od pierwszej walki, którą było starcie o mistrzostwo W W E pomiędzy Codym Rhodesem a Drew McIntyrem. Walka trwająca blisko dwadzieścia minut. Walka, którą też nadrobiłem sobie jeszcze na spokojnie. I chyba walka, do której mam, uważam, duży problem. Bo w każdym momencie, w którym Drew McIntyre jest zestawiany właśnie z jakimkolwiek mistrzostwem i to mistrzostwo po prostu przychodzi mu po raz kolejny już koło nosa, to ja nie widzę w tym kompletnie żadnego sensu. Jeśli nie ma w tym żadnego większego, wiecie, pomysłu, żadnej większej, żadnego większego planu, aby Drew McIntyre został tym mistrzem, to może po prostu łatwiej byłoby go nie angażować w walki mistrzowskie i dla Cody'ego Rhodesa dać kogoś innego, kogo po prostu może pokonać i tyle. A w momencie, w którym po raz kolejny Drew McIntyre staje przed szansą zgarnięcia mistrzostwa W W E i po raz kolejny to przegrywa, to nie widzę kompletnie sensu. Pomijając już fakt, że ta walka pokazała nam, że Cody Rhodes może iść w zupełnie inną stronę, w stronę heel turnu. Też mógłby o tym świadczyć fakt wyeliminowania jakiś czas temu z akcji Jacoba Fatu, gdzie głównymi podejrzanymi właśnie są Cody Rhodes i Drew McIntyre. I tutaj na chwilę się zatrzymam, bo jeśli faktycznie tak będzie i nasze podejrzenia co do Cody'ego Rhodesa okażą się prawdziwe, to zajebiście, bo Cody Rhodes pójdzie w heel turn. Tylko na ile realne jest to, aby federacja W W E zgodziła się na heel turn Cody'ego Rhodesa i może nawet nie na tyle zgodziła, a zdecydowała się na heel turn, kiedy sprzedają jego merch, kiedy jest uwielbiany wśród najmłodszych, którzy tak naprawdę generują jedne z największych zysków, jeśli chodzi o merchandise. To jest ten element, który na pewno pozostawia wiele do życzenia. Z drugiej strony jest to Drew McIntyre, który gdyby zaatakował Jacoba Fatu i gdyby to przez niego oczywiście storyline'owo Jacob był wypisany z akcji, ma to sens w momencie, w którym Drew po prostu chciał ogarnąć sobie spot w walce o mistrzostwo W W E. I nie wydaje mi się, żeby to na tym właśnie się zakończyło. Walka Drew McIntyre Cody Rhodes kończy się w momencie, w którym to Cody Rhodes wykonuje D D T na pas mistrzowski. W kamerze wyglądało to tak, jakby nawet w ten pas nie trafili, ale to już pominę. Następnie dostajemy Cross Rhodes i Drew McIntyre przegrywa walkę. Jest to dla mnie bardzo zastanawiające, w którym kierunku pójdzie teraz cała historia Drew McIntyre'a i co dalej z Drew McIntyre'em. I może w zasadzie właśnie na to pytanie tutaj głównie powinniśmy teraz, moi drodzy, odpowiedzieć, bo w momencie porażki Drew McIntyre'a i odsunięcia go w ogóle jakkolwiek od obrazka mistrzostwa W W E, to po co to wszystko było? Kompletnie tego w tym przypadku nie zrozumiem, więc według mnie Drew McIntyre powinien dalej kontynuować tą historię z Codym Rhodesem. W to wszystko w końcu powinien być bardziej zaangażowany Randy Orton, aby dostać może powiedzmy na Survivor Series Triple Threat Match o mistrzostwo W W E. Może wtedy dla federacji i dla całego Creative Teamu będzie łatwiej, aby to mistrzostwo z Cody'ego zdjąć, bo jeśli my usilnie będziemy dostawali takie zestawienia, w których to Cody pokonuje raz, drugi, trzeci, czwarty, dziesiąty Drew McIntyre'a, potem może nawet rywalizacja z Randy Ortonem, z której też Cody wychodzi zwycięsko, i tak aż po trupach do samej WrestleManii, żeby tylko na W M C Cody pojawił się jako mistrz, to jest to kompletnie bez sensu. Natomiast dla jakiegokolwiek dobra McIntyre'a w całym, w całym tym obrocie spraw, o ile tak możemy powiedzieć, jeżeli cokolwiek tutaj jest dobrego w momencie, w którym Drew znowu przegrywa o mistrzostwo, No, ale tak już to nazwijmy. Jedyna chyba dobra rzecz, która teraz się może wydarzyć, to po prostu jeszcze większe wkurwienie na twarzy Drew McIntyre'a i jeszcze większa pogoń za tym mistrzostwem, aby finalnie to Drew McIntyre to mistrzostwo z rąk Cody'ego odebrał. Ja już dawno temu mówiłem o tym na różnych transmisjach na żywo, że Drew McIntyre jest tą osobą, która mistrzostwo z rąk Cody'ego Rhodesa powinna odebrać. I tak, w tym wszystkim jest jeszcze Randy Orton. Natomiast Randy gdzieś tam jest w to angażowany, później kilka tygodni go znowu nie ma i też sytuacja Ortona w tym wszystkim jest dla mnie mocno niezrozumiała. Natomiast skupiając się na Drew McIntyre'ze, bo wydaje mi się, że to on jest najważniejszy w całym tym zamieszaniu, które teraz się dzieje, nie widzę tego, aby nagle został odsunięty. Nie widzę nawet tego, żeby poszedł w zupełnie inną historię. Drew McIntyre musi mieć za złe Cody'emu Rhodesowi, że zaangażował w to tytuł mistrzowski, tym bardziej, że była to walka, w której to jeśli Cody zostanie zdyskwalifikowany, to Drew wygrywa. I tak naprawdę tak powinno się stać, bo Cody użył mistrzostwa, więc Cody powinien być zdyskwalifikowany, więc Drew McIntyre ma teraz o czym mówić i jakiej prawdy się domagać. W przypadku, kiedy to Cody jest dyskwalifikowany, Drew wygrywa. Kiedy to Cody jest wyliczony poza ringiem, także Drew wygrywa i zostaje nowym mistrzem, więc historia między tą dwójką moim zdaniem dalej będzie się ciągnąć i jeśli ta historia ma zakończyć się zwycięstwem Drew McIntyre'a i nowym mistrzem W W E, to jestem jak najbardziej za. Prawda jednak jest taka, że od samego początku mówiłem o tym, no, że Drew McIntyre nie wygra na Saturday Night's Main Event. Nie widzę tego, aby to właśnie mistrzostwo, główne mistrzostwo federacji zostało zdjęte z Cody'ego na tak, no właśnie, nieznaczącej nic gali, no bo tak jak mówiłem na początku, do czego możemy tą galę zaliczyć? Nie jest to ani Premium Live Event, nie jest to ani tygodniówka, jest to coś pomiędzy, więc tak naprawdę tutaj do żadnej większej zmiany mistrzowskiej tego pokroju dojść nie mogło, więc tyle jeśli chodzi o tą sytuację. Oczywiście jestem bardzo ciekawy waszego zdania, moi drodzy, więc w komentarzach dajcie znać, co sądzicie o sytuacji Drew McIntyre'a i jak myślicie, co dalej dla Drew i czy faktycznie w końcu sięgnie on po to złoto, które chyba wszyscy chcemy, aby zdobył. Zaskoczono nas jednak w walce kobiet, ponieważ Jade Cargill pokonała Tiffany Stratton i faktycznie została nową mistrzynią. Tylko mam tutaj takie wrażenie, że to wszystko było troszeczkę wymuszone przez obecną sytuację zdrowotną Tiffany Stratton, której tak naprawdę do końca realnie nie znamy, ale zbyt duża uwaga była kładziona właśnie na te kontuzjowane kolano Tiffany Stratton. Za bardzo aż W W E chciało, żebyśmy na to wszystko zwracali uwagę. Cały czas głównie Jade Cargill atakowała to kolano. Cały czas o tym mówiono na tygodniówkach. Nawet podkreślał to sam Nick Aldis, że hej Tiffy, jeśli nie jesteś w stanie, nie musisz walczyć, no nie powinnaś walczyć, jesteś kontuzjowana i tak dalej.
Więc dostaliśmy chyba taki moment i sytuację podbramkową, gdzie Tiffy została przyciśnięta do ściany, W W E musiało zdjąć z niej mistrzostwo i pojawiła się Jade Cargill. I na pewno z tych wszystkich momentów, które już wcześniej miały okazję mm, się wydarzyć, kiedy to Jade miała zostać mistrzynią, chyba ten jest najlepszy. Jade, jeśli już ma panować jako mistrzyni, to chyba teraz będzie wyglądała lepiej ringowo i ogólnie storyline'owo niż byłoby to pół roku temu czy rok temu. Ciekawa sytuacja w ogóle też jest taka, że wszyscy obecni główni mistrzowie, nawet takie zdjęcie pojawiło się <laughs> na profilu W W E, um, to mistrzowie, którzy kiedyś byli mistrzami w T N A. I jest to właśnie Ricky Saints, jest to Jade Cargill, jest to Cody Rhodes, jest to C M Punk. Niesamowicie to wygląda. Um, aż ciężko o tym pomyśleć, jak długa to była droga dla niektórych z tych zawodników, że teraz dawni mistrzowie A E W są mistrzami w W W E. No ale nie o tym teraz. Teraz o nowej mistrzyni, Jade Cargill. Czy ona to udźwignie? Ciężko jest mi w to wierzyć. Ja mam taki problem, że mi autentycznie ciężko mm, na Jade się patrzy. W sensie ona ma naprawdę takie oporne ruchy. Ona jest ciężka do zaakceptowania i może to jest tylko i wyłącznie moje zdanie. Fakt, prezentuje się niesamowicie dobrze i prezencja robi dużą robotę. Natomiast Jade jest bardzo ciężka w walkach i jej walki zazwyczaj nie były dobre. Ta walka też nie była dobra. Ta, ta walka w zasadzie trwała pięć minut i nie można powiedzieć o niej nic więcej, jak to, że Jade zesquashowała Tiffany Stratton. Natomiast na pewno lepsze jest to, niż ponownie taka mistrzyni typu Nia Jax. I chyba tu się zgodzimy wszyscy. Kolejne starcie to Triple Threat Match o mistrzostwo interkontynentalne. Walka, w której Dominik Mysterio ponownie broni to mistrzostwo. I ja też to obstawiałem, więc jestem jak najbardziej z tego też faktu zadowolony. Natomiast dla mnie też ogólnie była to chyba najlepsza walka tej karty, to też swoją drogą wtrącę. Natomiast mnie to bardzo cieszy, bo Dominik Mysterio, mam wrażenie, że od ostatnich kilku tygodni jest stawiany bardzo wysoko i W W E daje mu takie zwycięstwa jak na przykład właśnie jeden na jednego z Pentą, jeden na jednego z Rusevem. Teraz wygrywa w Triple Threat meczu i tak naprawdę z tygodnia na tydzień pokonywał on tych zawodników, którzy realnie są naprawdę dobrzy i realnie oni mogliby nawet być main eventerami, słuchajcie, mogliby walczyć o główne mistrzostwo federacji, więc Dominik Mysterio, mam wrażenie, w ostatnim czasie jest podbudowany na coś dużego, jakby coś dużego dla niego było szykowane. I mam wrażenie, że tym czymś dużym jest walka z Johnem Ceną na Survivor Series, o której na pewno jeszcze sobie więcej porozmawiamy, a na pewno o samym Johnie Cenie, jego potencjalnym ostatnim rywalu, porozmawiamy już niedługo, więc tego filmu także na kanale możecie się spodziewać, ponieważ został oficjalnie ogłoszony tournament, turniej, który wyłoni ostatniego przeciwnika Johna Ceny na trzynastego grudnia podczas gali Saturday Night's Main Event. No właśnie, podczas tej, no właśnie, podczas tej gali. Więc ten temat na pewno sobie jeszcze poruszymy. Natomiast wydaje mi się, że Dominik Mysterio może z Ceną zawalczyć wcześniej. Skoro tak bardzo Dom jest podbudowywany w ostatnich tygodniach, to wydaje mi się, że Dominik Mysterio może być tym, który będzie bronił tego mistrzostwa właśnie w starciu z Ceną. I dajcie w sumie w komentarzach znać, czy takiej walki byście chcieli, czy chcielibyście zobaczyć walkę Dominik Mysterio kontra John Cena na najbliższej gali Premium Live Event, czyli Survivor Series, która już dwudziestego dziewiątego listopada, bo myślę, że chyba właśnie w tym kierunku bardzo mocno idziemy. No i moi drodzy, czas na main event. Walka, w której na szali było mistrzostwo World Heavyweight, C M Punk kontra Jey Uso. Jak duży hejt Jey Uso po raz kolejny zgarnął, będąc w jakkolwiek to można nazwać drodze po to mistrzostwo, która w zasadzie nie trwała bardzo długo, ale mam wrażenie, że cały ten hejt i odbiór fanów, przede wszystkim w internecie, ale też co ciekawe, na arenie podczas Saturday Night's Main Event, gdzie po raz pierwszy chyba pojawiły się w historii chanty Jey You Suck.
Trying to figure out where are his physical weaknesses. Is there anything hurting right now? Both.
Jeśli już zaczyna się to dziać i jeśli już z internetu przekłada się to faktycznie na galę, gdzie zazwyczaj to całe areny po prostu yeetowały z Jeyem Uso, a teraz pojawiają się pierwsze głośniejsze chanty, które mogą się powielać z tygodnia na tydzień, no to negatywne oczywiście chanty, no to wydaje mi się, że W W E mogło po prostu w porę się obudzić, że hej, nie róbmy tego aż tak na siłę, nie wciskajmy tego Jeya Uso na siłę, skoro aż tak negatywny odbiór jest. A faktycznie ten odbiór był bardzo negatywny, ponieważ zwycięstwo Jeya Uso w Battle Royale, gdzie, przypomnę, wyeliminował nawet z tej walki swojego brata Jimmy'ego, zgarnęło grubo ponad sto tysięcy dislike'ów, a to jest naprawdę ogromna liczba. Więc w tym przypadku wydaje mi się, że mogło to być naprawdę dużym czynnikiem, dla którego Jey Uso tej walki finalnie nie wygrał i dlaczego mistrzostwo World Heavyweight trafiło w ręce C M Punka, bo podkreślę to, moi drodzy, w tym momencie. C M Punk został nowym mistrzem World Heavyweight, z czego ja się osobiście bardzo cieszę, ale też mam pewne ale, jeśli chodzi storyline'owo, bo no nie jest do ukrycia, że C M Punk jest moim ulubionym zawodnikiem i wielokrotnie już to powtarzałem, wielu z was na pewno doskonale to wie. Bardzo mnie to cieszy, że C M Punk jest mistrzem, natomiast Jey Uso, biorąc pod uwagę cały ten storyline, to co działo się w ostatnich tygodniach, to znaczy to co mówił mu Roman Reigns, to jak bardzo sprzeczał się on z Jimmym Uso, to jak bardzo tak naprawdę podkreślał, co dla niego jest teraz najważniejsze, czyli zdobycie mistrzostwa, nagle to się nie udaje i może jest to element jakby zaplanowany już wcześniej, może wpłynęły na to ostatnie reakcje fanów i to, co się dzieje w internecie po zwycięstwie Jeya Uso w Battle Royale. Natomiast Prawda moim zdaniem jest taka, że teraz jedyny ratunek dla Jey'a Uso to jest jego heel turn. I tutaj mamy w sumie podobną sytuację jak w przypadku Cody'ego Rhodesa, gdzie to znowu jest osoba, która sprzedaje niezwykle duże nakłady merchandise'u, która generuje ogromne przychody dla federacji W W E i nagle ma zostać on heelem. Tak, kiedyś to się w końcu musi wydarzyć. Idealny przykład to jest Roman Reigns, jak bardzo heel turn pomógł jego osobie. Teraz dużo osób porównuje sytuację Jey'a Uso do tego, co kiedyś działo się z Romanem Reignsem, więc jeśli już tak bardzo to porównujemy, to może faktycznie warto Jeyowi dać heel turn, tylko heel turn na kim, skoro nie było heel turnu w walce z C M Punkiem, skoro tu nie wydarzyło się nic więcej. A też ciekawe jest to, że po tej walce Jey Uso wrzucił na swojego Instagrama storkę, w której napisał You'll win, you'll win, tak, napisał dokładnie to stwierdzenie. E, mówiąc, że wygraliście i postawił tam na końcu emotkę, em, po prostu fucka. I to chyba było do fanów, chyba to było skierowanie do fanów, jakby ja od razu pomyślałem o tym, że Jey Uso dziękuje fanom, którzy tak bardzo go nienawidzą w internecie za to, że no nie zdobył tego mistrzostwa, że jednak plany kreatywne się zmieniły. Może właśnie to jest ten moment, w którym realnie heel turn Jey'a Uso w końcu się wydarzy, tylko no właśnie, na kim? Wydaje mi się, że chyba najlepiej na Jimmym. Tylko znowu <laughs> mielibyśmy dostać rywalizację brat kontra brat, to też jest dla mnie ciężkie do zrozumienia. Albo jak sobie teraz o tym myślę, to może łatwiej będzie turnąć Jey'a Uso po prostu na fanach, a nie na ża-, żadnym innym zawodniku. Może heel turn na fanach, że Jey Uso będzie zacznie, zacznie spinać się z fanami, to będzie łatwiejsze. Myślę, że w którymś z tych kierunków W W E powinno w końcu się zdecydować i pójść, bo jedyną sytuacją, która ratuje teraz Jey'a Uso i jego osobę w W W E, to moim zdaniem jest heel turn. I ciekawy jestem, czy z tym się zgodzicie. Jeśli chodzi o C M Punka, czyli naszego nowego mistrza, to na pewno nie spodoba się to Sethowi Rollinsowi, który kilka dni temu też powiedział o tym, że nie chce, żeby właśnie C M Punk zdobywał mistrzostwo, które on tak długo nosił na swoich barkach, ale to się stało. Więc jeśli chodzi o C M Punka, to podejrzewam, że na pewno gdzieś tam konfrontacja z L A Knightem, może Bron Breakker tym mistrzostwem się zainteresuje, ale więcej wyjaśni się podczas dzisiejszej gali Monday Night Raw, która też w sumie przejdźmy do zapowiedzi Monday Night Raw. Jak już mówiłem, dla osób oglądających ten film dzisiaj w poniedziałek o siódmej zero zero bądź jakkolwiek później, czy wróciliście z pracy, ze szkoły, dzisiaj w nocy trzeciego listopada odbywa się gala Monday Night Raw, na którą zapowiedziane mamy takie właśnie oto rzeczy. C M Punk pojawi się jako nowy mistrz World Heavyweight. Zajebista sprawa zobaczyć Punka z tym mistrzostwem, a jeszcze lepszą sprawą będzie zobaczyć Punka z tym mistrzostwem w Polsce, na gali w Gdańsku, która już siedemnastego listopada. Oprócz tego dzisiaj na Raw zobaczymy walkę o mistrzostwa tag teamowe rematch, w którym to właśnie A J Styles i Dragon Lee jako nowi mistrzowie zawalczą z Finnem Balorem i J D McDonough.
Także dojdzie do starcia Stephanie Vaquer i Nikki Belli z Raquel Rodriguez i Roxanne Perez oraz zobaczymy starcie kolejne tag teamowe kobiet, gdzie Bayley i Lyra Valkyria zawalczą z The Kabuki Warriors. I walka, która myślę może być naprawdę interesująca, to znaczy Penta versus El Grande Americano. Ja jestem ciekawy, kiedy w końcu powróci Chad Gable, czyli ten O G El Grande Americano i czy jakkolwiek jeszcze w ten gimmick będzie angażowany, bo co by nie mówić, Ludwig Kaiser w tym gimmicku naprawdę fajnie się sprawdził. I w tym odcinku to by było na tyle. Dajcie w komentarzach znać, co sądzicie o wydarzeniach Saturday Night's Main Event i jak myślicie, co dalej z Jeyem Uso oraz z Drew McIntyrem, bo to chyba główne wątki, na które pytanie, pytanie, na które głównie odpowiedź będziemy chcieli usłyszeć w najbliższych dniach. O tak to określę. Dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się i oczywiście zostawcie polubienie oraz subskrybujcie kanał, aby ze wszystkim być na bieżąco. Cześć!